Gospodin s vama.
Pan z wami.
I s duhom tvojim.
Čitanje sve.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Slava tebi, Gospodine.
U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Blago vašim očima što vide i ušima što slušaju.
Jezus
Zaista kažem vam, mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti što vi gledate,
powiedział: lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli.
čuti što vi slušate.
Oto słowo Pańskie.
Slava tebi, Kriste.
Draga braćo i sestre, dragi,
Drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi,
danas nam Sveta Crkva na poseban način ističe slavlje dvoje svetaca,
dziś Święty Kościół w szczególny sposób przedstawia dwóch świętych, świętego Joachima i świętą Annę.
Joahima. Crkva nam stoga evo nudi brojna čitanja kao za naš život.
Kościół proponuje nam liczne czytania jako bodziec dla naszego życia.
Čuli smo jedno koje je crkva danas ponudila, a ovim drugim koje nismo čuli na početku ovih čitanja, spominje se upravo nestrpljivost naroda Božjega, kada je narod klanjao se zlatnome teletu.
Słyszeliśmy czytanie, które Kościół zaproponował, a te inne czytania, które są również zaproponowane w tym czytaniu, wspomniana jest niecierpliwość narodu Bożego, gdy naród oddawał pokłon złotemu cielcowi.
Da se vratim najprije malo na život svetaca koje danas slavimo, život Svete Ane i Svetog Joakima.
Więc chciałbym pierwsze powiedzieć o życiu świętych, których dziś wspominamy, o życiu świętego Joachima i Anny.
Život obodvoje svetaca nije nam uvelike poznat, osim nekoliko detalja iz njihovog života, koji kažu da su njih dvoje bili roditelji naše nebeske majke, blažene Djevice Marije.
Zbyt wiele nie wiemy na temat ich życia, tylko kilka szczegółów. Oboje byli rodzicami naszej Matki Niebiańskiej, błogosławionej Dziewicy Maryi.
Zbog toga ih crkva i na poseban način slavi.
I z tego powodu Kościół w wyjątkowy sposób wielbi.
Ono što nam je još poznato je da su Ana i Joakim tek u poodmakloj dobi dobili svoju kćer Mariju i što nakon mnogih zaufanih molitava, posta i žrtve.
To, co wiemy, to iż Anna i Joachim w podeszłym wieku mieli swoją córkę Maryję. I po wielu modlitwach, po postach, ofiarach, Anna i Joachim, bracia i siostry, są przedstawieni jako rodzice wytrwali w modlitwie i ufający Bożej pomocy, wszechmocy, nawet gdy nie widzą światła w swoim życiu.
Ana i Joakim, braćo i sestre, tako se ističu kao roditelji koji su ustrajni u molitvi i uzdaju se u Božju pomoć i svemoć, čak i kada ne vide ni svjetla u svome životu.
Oni wierzyli, że Bóg jest ponad wszystkim, nawet ponad prawem naturalnym i On daje życie człowiekowi, widzi, słyszy każdą naszą modlitwę.
Da je Bog iznad svega, pa iznad prirodnog zakona, te da On daje život čovjeku i vidi i čuje svaku našu zauzdanu molitvu. Bog je preko Ane i Joakima pokazao kako su njegovi puti i njegove misli iznad naših putova, iznad naših misli.
Bóg poprzez Annę i Joachima pokazał, iż Jego drogi, Jego myśli są ponad naszymi drogami i naszymi myślami.
Te da Bog ima životni plan za svakoga od nas.
I Bóg ma życiowy plan wobec każdego z nas.
Ono što je najvažnije od svega je biti ustrajan u molitvi i strpljivosti, te znati da će Bog u našem životu izvesti brojne čudesne zahvate onda kada se možda najmanje nadamo.
To, co najważniejsze, najważniejsze z tego wszystkiego, to być wytrwałym w modlitwie i cierpliwości i wiedzieć, że Bóg w naszym życiu uczyni wiele cudownych dzieł. I nawet wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy.
Od nas se ne traži ništa drugo što nije u našoj moći, nego samo da hvalimo i proslavimo Boga svojim životom.
Nie wymaga od nas niczego innego, co nie jest w naszej mocy, tylko abyśmy wielbili, uwielbiali Boga naszym życiem.
Po tome nam primjer mogu biti današnji sveci, roditelji naše majke Blažene Djevice Marije.
Przez to dla nas przykładem mogą być ci dzisiejsi święci rodzice naszej Matki, Najświętszej Maryi Panny.
Od nas se traži samo da molimo i vjerujemo da Bog može učiniti čuda.
Od nas wymaga się, abyśmy modlili się i wierzyli w to, że Bóg może uczynić cuda.
A Bog je onaj koji svakodnevno djeluje u našem životu.
Bóg jest tym, który codziennie działa w naszym życiu.
Mi to prihvaćali ili ne.
Czy to przyjmujemy, czy nie.
Život je, gledajući takvim očima, vrlo jednostavan.
Patrząc takimi oczami, życie jest bardzo proste.
Bogu sve prepusti i On će sve voditi.
Wszystko oddaj Bogu i On wszystkim będzie kierował, a człowiek należy tylko patrzeć w stronę wiecznego celu, w stronę Królestwa Bożego.
A čovjek jedino što treba je gledati prema vječnom cilju, prema kraljevstvu Božjem. Knjiga Izlaska koju sam spomenuo, događaj koji govori o Mojsiju i pločama saveza, govori nam o suprotnom smjeru današnje svetkovine.
Księga Wyjścia, którą wspomniałem, to wydarzenie, które mówi o Mojżeszu i tablicach przymierza.
U suprotnom smjeru kako su činili Izraelci, totalnu suprotnost onoga što su činili Ana i Joakim.
Mówi o innym kierunku dzisiejszej uroczystości. Izraelici przeciwieństwem tego, co czynili Joachim i Anna.
Tako znamo da izraelski narod nije imao strpljenja u iščekivanju Boga, kao što su to činili današnji sveci.
Wiemy, że naród izraelski nie miał cierpliwości w oczekiwaniu na Boga, tak jak czynili to dzisiejsi święci.
Bog preko Mojsija svome narodu želio je dati zapovjedi za život.
Bóg poprzez Mojżesza pragnął dać swojemu ludowi przykazania do życia, a naród, tak jak i my dziś, w niecierpliwości, myśląc, że Bóg zapomniał o nich, robią złotego cielca, jemu oddają pokłon.
A narod često, kao i mi danas, u nestrpljivosti misleći da ih je Bog zaboravio, pravi sebi zlatno tele i njemu se klanjaju. Glavni narod, glavni, glavni problem kod naroda bila je nestrpljivost i nepovjerenje u Boga.
Główny problem narodu to niecierpliwość i brak zaufania do Boga.
Oni, nažalost, Boga nikad nisu ni upoznali, jer da jesu, znali bi da naš Bog ispunja svako obećanje i nikada nas neće zaboraviti.
Niestety oni nigdy Boga nie poznali, bo gdyby Go poznali, to wiedzieliby, iż Bóg wypełnia każdą obietnicę i nigdy nas nie opuści.
Wiara narodu izraelskiego była jak sucha gałąź, którą wiatr łamie, a je, ich serce oddawało pokłon ziemskiemu bożkowi. Bracia i siostry, często w naszym życiu wpadamy w takie pułapki, pułapki.
Nalazimo se u svijetu punom idola, koje si ne moramo praviti poput naroda izraelskoga, nego nam se nude kao brza rješenja na svakom našem životnom koraku.
Znajdujemy się w świecie pełnym idoli. Nie musimy ich wykonywać tak jak naród izraelski, lecz proponowane nam są jako szybkie rozwiązania na każdym
Mi ljudi pokušavamo svojim silama i snagama dati odgovor na svako moguće pitanje i stvoriti rješenje za svaki postojeći problem.
miejscu naszego życia. A my naszymi siłami próbujemy dać odpowiedź na każde możliwe pytanie i
Te tako stavljamo Boga ispod sebe, a znanost, tehniku i svoj razum iznad sebe.
utworzyć rozwiązanie na każdy problem, każdego problemu. Śledzimy nasz rozum, umysł i w ten sposób jest świadomość człowieka, iż Boga nie potrzebuje, bo sam jest wszechmocny, tak iż Boga może wykonać, zrobić tak, jak uczynił to ten naród izraelski.
Na takav način stvara se svijest o čovjeku da mu Bog i nije potreban, jer on sam je svemoćan, toliko da i Boga napravi kao što to čini narod izraelski danas. Ipak, braćo i sestre, na veliku radost svih nas vjernih, Kristovih svjedoka, Kristovih sljedbenika, takav svijet nije stvorio čovjek Bog, nego čovjek.
Jednak bracia i siostry, dla świadków Chrystusa, naśladujących Chrystusa, taki świat nie stworzył człowiek, lecz Bóg.
A sve što stvara čovjek vrlo brzo se ugasi i propadne.
To, co tworzy człowiek, szybko gaśnie i ginie.
Današnji čovjek, a posebno mladi, skloni su često odlasku u takve svjetove koji im nude instant rješenja.
Współczesny człowiek, a szczególnie młodzi, są skłonni do pójścia do takich światów, które proponują rozwiązanie.
Nemamo strpljenja čekati Božju milost po uzoru na današnje svete.
Nie mamy cierpliwości oczekiwania Bożej łaski na wzór dzisiejszych świętych.
Najčešći problemi nastaju od nerada, lijenosti, odbačenosti, neprihvaćanja samih sebe, neprihvaćanja posebno životnih križeva, braćo i sestre, koje svi mi često želimo odbaciti, skinuti teret sa svojih leđa.
Najczęściej problemy powstają z powodu lenistwa, odrzucenia, braku akceptacji siebie, braku akceptacji krzyża w życiu. Często chcemy krzyż odrzucić, zrzucić ciężar z naszych pleców.
U takav svijet ulazimo od malih nogu.
I tak wchodzimy w świat od młodego wieku.
Svijet nas uči da ne smijemo patiti ako nas je stvorio Bog koji nas ljubi i voli.
Świat uczy nas, że nie wolno nam cierpieć, jeżeli Bóg nas stworzył, który nas kocha, więc dlaczego cierpienie?
Čemu onda patnja? To su, braćo i sestre, samo laži koje nas žele udaljiti od Boga.
Bracia i siostry, to są kłamstwa, które pragną oddalić nas od Boga, bo krzyż jest tylko krzyżem, najmocniejszym miejscem spotkania człowieka i Boga.
Jer je križ, upravo križ i samo križ, najsnažnije mjesto susreta čovjeka i Boga. Križ je mjesto gdje se najveće očitovalo i najviše očitovalo Kristovo čovještvo po njegovoj svetoj patnji i muci, te nam je s križa zasjalo novo svjetlo našega spasenja.
Krzyż jest miejscem, gdzie najbardziej pokazana jest ludzkość Chrystusa przez Jego cierpienie i mękę, i z krzyża zajaśniało dla nas nowe światło zbawienia.
Put bez križa nas vodi u propast.
Droga bez krzyża prowadzi nas do upadku, A krzyż na naszych ramionach jest znakiem nowego świata, jest znakiem zbawienia Chrystusa, jest znakiem, iż wspólnie z Chrystusem wędrujemy do naszego wiecznego celu.
A križ na našim Leđima znak je novoga svijeta. Znak je Kristova spasenja. Znak je da zajedno s Kristom putujemo u naše vječno odredište. Stoga su, braćo i sestre, lažna obećanja onih proroka koji nam obećaju da ćemo imati sve na zemlji i koji nam podvaljuju ovozemaljsku sreću kroz laži iz medija i interneta.
Dlatego, bracia i siostry, fałszywe obietnice tych proroków, mówiących, że wszystko będziemy mieli na ziemi poprzez e, kłamstwa mediów internetu.
Takvi proroci žele nas odvratiti od Boga, da našu pažnju posvetimo idolima i tražimo instant rješenja koja će navodno naš život ispuniti i pretvoriti u bajku u kojoj su svi sretni, u kojoj svi se posjeduju, u bajku u kojoj ne moraš ništa raditi, a sve ćeš imati, u kojoj će te svi voljeti.
Tacy prorocy chcą nas odwrócić, odsunąć od Boga, abyśmy naszą uwagę poświęcili idolom i szukali tam rozwiązań, przemienić wszystko w bajkę, gdzie wszyscy są szczęśliwi, w bajce, której nikt nie musi nic robić, wszyscy będą cię kochali.
Takav život, braćo i sestre, nije realan.
Bracia i siostry, takie życie nie jest realne.
Takva instant rješenja zabave nude društvene mreže, ali takva sreća traje kratko.
Takie rozwiązania zabawy proponują media, a takie szczęście trwa krótko.
Sve se čini da se Bog zaboravi, čovjeka se zaokupljuje, jer čovjek provodi uzaludno vrijeme po cijele dane u svijetu koji nije stvaran.
Wydaje się, tak jakby Bóg zapomina się o Bogu. Człowiek spędza bezsensownie czas w świecie, który nie jest rzeczywisty.
Čovjek provodi po cijele dane zagledan poput naroda izraelskoga u zlatno tele, zvane Instagram, Facebook, TikTok i brojne druge lažne medije koji nam šalju krive informacije i žele nas učiniti svojim robovima.
Człowiek całe dnie spędza wpatrzony jak naród izraelski w cielca złotego, Instagram, Facebook, TikTok i inne fałszywe media, które wysyłają nam
Žele od nas učiniti ono što mi nismo.
złe informacje, nieprawdziwe informacje.
Žele nas udaljiti od Boga da mu budemo ne ljudi,
Pragną oddalić nas od Boga, abyśmy nie byli ludźmi, ale niewolnikami.
nego robovi. Današnji čovjek suočen je pravim problemom i često utjehu pokušava tražiti u lažno stvorenom svijetu mira i radosti, a ne u Bogu i drugom čovjeku.
Współczesny człowiek stoi przed prawdziwym problemem. Często szuka pocieszenia w fałszywym świecie pokoju, a nie w Bogu i człowieku.
Tako danas isto postaju popularne društvene mreže s kratkim video uradcima, gdje se ljudi na različite načine pokušavaju od sebe učiniti zlatno tele, kojemu će se svi klanjati i nisu svjesni što od sebe čine.
Popularne są e, krótkie wideo, gdzie ludzie w różne sposoby starają się z siebie uczynić złotego cielca, któremu wszyscy będą oddawali pokłon. Nie wiedzą, co czynią sobą i co gorsze, oni mają swoją publiczną.
Ponešto je još gore od toga svega je da oni imaju svoju publiku, da ljude takve stvari privlače, kao što je izraelski narod privuklo zlatno tele.
Yy, tak jak naród izraelski został przyciągnięty przez złotego cielca.
Kada nema Boga, mi ćemo ga sebi stvoriti.
Nie ma Boga, to stworzymy go.
Ako se ne molim, otiću u krivom smjeru.
Jeżeli się nie modlę, pójdę w niewłaściwym kierunku.
Ako ne dajem vrijeme Bogu, daću ga đavlu.
Jeżeli nie poświęcam czasu Bogu, to oddam go diabłowi.
Takav je naš život.
Tak jest nasze życie.
Nažalost, Kroz brojne razgovore slušam kako je ljudima zanimljivo gledati kako drugi ljudi jedu hranu, kako se šminkaju, kako se šitaju i brojne druge stvari od kojih su ove što sam nabrojao najprimjerenije.
Niestety przez liczne rozmowy słyszę, że ludzie lubią patrzeć, patrzeć, jak inni jedzą pokarmy, jak robią makijaż, robią fryzury i inne rzeczy.
Sve se čini da se čovjeka odvuče od divno stvorenog Božjeg svijeta u kojem postoji ljepota različitosti i poštivanje, a ne trend da svi jedni drugima budemo idoli.
Wszystko czyni się, aby człowieka odsunąć od pięknego, stworzonego świata Bożego, od szacunku, żebyśmy dla siebie byli idolami.
Čovjek, nažalost, na taj način, bježeći u takav svijet i klanjajući se lažnim idolima, degradira sam sebe.
Niestety, człowiek, uciekając do takiego świata i oddając pokłon fałszywym idolom, degraduje siebie.
Kaže Bogu, zašto si me stvorio?
Mówi Bogu, dlaczego mnie stworzyłeś?
Ja nisam čovjek.
Jestem człowiekiem.
Degradiramo svoje veličanstvo, jer stvoreni smo na Božju sliku.
Zmniejszamy naszą wielkość, a przecież jesteśmy stworzeni na obraz Boży.
Braćo i sestre, čovjek se klanja nečemu manjemu od sebe, jer mi smo ti koji smo vječni, a ne zlato i srebro kojem prepuštamo da vlada nad nama.
Bracia i siostry, człowiek oddaje pokłon czemuś mniejszemu od sobie, bo my jesteśmy tymi, którzy są wiecznymi, a nie złoto i srebro, któremu pozwalamy, aby panowało nad nami.
Ponizimo se pred živim Bogom, Hristom našim Gospodinom, a ne pred nečim što su naše ruke stvorile.
Bądźmy pokorni przed Bogiem żywym, przed Chrystusem, naszym Panem, a nie przed czymś, co stworzyło, stworzone zostało przez nasze ręce.
Bogu hvala, imamo puno pozitivnih primjera u našoj crkvi, posebno evo ovdje u našoj Hercegovini.
Dzięki Bogu mamy wiele pozytywnych przykładów w naszym Kościele, szczególnie w naszej Hercegowinie.
Primjera koji nam pokazuju da ništa nije gotovo, da ljudi nisu potpuno zastranili.
Przykłady, które pokazują nam, że nic nie jest skończone, że ludzie nie odeszli całkowicie.
Ti primjeri su nam poticaj da budemo još veći Hristovi svjedoci.
Te przykłady są dla nas zachętą, abyśmy jeszcze bardziej byli świadkami Chrystusa.
Svi mi ovdje koji smo se okupili, koji smo gladni i žedni Hristove ljubavi, smo svjedoci da svijet može biti bolji.
My wszyscy, którzy się tu zgromadziliśmy, jesteśmy głodni, spragnieni miłości Chrystusa. Jesteśmy świadkami, iż świat może być lepszy.
Jedan od najvećih dokaza za to su i brojni mladi ljudi, a i stariji, koji će se ovdje okupiti za par dana na festivalu mladih u našemu Međugorju.
Jednym z najlepszych dowodów to liczni młodzi ludzie, ale i starsi, którzy zgromadzą się tu na festiwalu młodzieży w naszym Medjugorju.
Doći će sa svih strana svijeta i priznati da je Krist jedini vladar, jedini Bog.
Przybędą ze wszystkich stron świata i powiedzą, że Chrystus jest jedynym władcą, jedynym Bogiem.
Odmaknuti se od svijeta idola i predati u Božje ruke.
Odsuną się od świata idoli i oddadzą się w Boże ręce.
Brojni mladi će ovdje pred našom Gospom izreći svoje molitve i tražiti Gospinu zaštitu, da ih očuva na ovom nemirnom moru valova koji udaraju sa svih strana.
Liczna młodzież przed naszą Matką Bożą wypowie swoje modlitwy i będzie prosiło o ochronę Matki Bożej, aby ona czuwała na tym niespokojnym morzu,
Ali nema straha,
z który, na którym uderzają nas fale.
jer mi ne znamo kako se
Nie wiemy, jaka siła i jaki potencjał jest ukryty w każdym z nas. Siła Boża, która jest niezniszczalna. Miłość Boża, która pokonała krzyż, grzech i śmierć. Obudźmy w sobie tą siłę przez modlitwę, bo Bóg jest wszechmogący. On jest naszym władcą, naszym Panem. Pokonał wszelkich idoli i pokona na zawsze.
Braćo i sestre, iz svog osobnog iskustva
Bracia i siostry, z własnego doświadczenia wiem, że Medjugorje nie było tak bardzo wypełnione łaską, jak właśnie w czasie Mladifestu. I pragnę wezwać was wszystkich i was, którzy słuchacie tą mszę świętą poprzez stację radiową Mir Medjugorje, abyście wyznaczyli swój czas dla Boga, szczególnie w czasie tego festiwalu, abyście przybyli do Medjugorje, abyście wielbili Boga i w ten sposób wysłali przesłanie dla świata, iż Bóg jest wszys- Bóg jest mocniejszy od wszystkiego, od wszelkich idoli. Przybądźcie, przyjmijcie wszystkie łaski, które Chrystus codziennie nam daje. Jestem świadkiem jeszcze jednego pięknego wydarzenia wśród młodzieży w Hercegowinie, młodzieży franciszkańskiej, którzy pragną naśladować Chrystusa, na przykład świętego Franciszka. Chrystus jest mocniejszy od wszystkiego. Z tych licznych rozmów z młodzieżą widzę w nich pragnienie Boga, pragnienie modlitwy i tego właśnie potrzebujemy. Nie tylko mówienia,
ne samo navještaj, nego
tylko głoszenia, ale i modlitwy.
Koja će nas dovesti do Boga.
Modlitwa jest tym, co doprowadzi nas do Boga, przez którą staniemy się świadkami Chrystusa, świadkami miłości Chrystusa. W tych dniach byłem w naszym klasztorze franciszkańskim w Chorwacji i byłem świadkiem licznych łask.
Na tom, u tom samostanu
W tym klasztorze latem działa ojciec Jozo Zovko, który w swoim wieku, w chorobie, nadal ma siłę głoszenia, do głoszenia Słowa Bożego.
dobi i u
Podziwiałem tego człowieka i podziwiam, że w jego wieku może tak bardzo pragnąć głosić Chrystusa wszystkim. Przybywają tu liczni pielgrzymi ze wszystkich krajów świata i ich podziwiałem, Przybywali, przybyli z południowej Korei, południowej Ameryki, Meksyku i przybywają tam nadal, tak jak i tu do naszego Medjugorja.
Koreje, iz Južne Amerike, iz Španjolske, iz Meksika i nastavljaju dolaziti, kao i ovdje u naše Međugorje. Divio sam se i mladima koji su evo ovdje iz Hercegovine naše otišli dolje na rad, ali uz rad uvijek mi pripomenu kako im je najljepše na tom otoku što imaju svako jutro Euharistiju.
Podziwiałem młodzież, która z naszej Hercegowiny wyjechała, aby pracować tam, ale podczas tej pracy mówią, że najbardziej cieszy ich na tej wyspie, na której jest klasztor, cieszy ich to, że każdy dzień kończą adoracją Najświętszego Sakramentu.
Što svako večer dan završavaju sa klanjanjem Gospodinu. Oni imaju snagu navještaja. I mi svi imamo. Ako želimo biti Kristovi, ako se molimo i tražimo Boga u osobnom razgovoru i u zajedničkoj molitvi.
I jeżeli pragniemy być Chrystusowymi, modlimy się do Niego podczas osobistej modlitwy i wspólnej modlitwy.
Bog nam, braćo i sestre, ne nudi instant rješenja i ne govori nam o vječnoj sreći na zemlji, jer ona ovdje ne postoji.
Bóg, bracia i siostry, nie proponuje nam jakiegoś rozwiązania tak od razu, nie mówi o wiecznym szczęściu na ziemi, bo ono tu nie istnieje, bo ta ziemia, którą znamy, na której żyjemy, nie jest wieczna.
Jer zemlja ova kakvu mi poznamo i na kojoj živimo nije vječna. Bog nam obećava blago na nebesima.
Bóg obiecuje nam skarby w niebie.
Dragi vjernici, u vama je snaga.
Drodzy wierni, w was jest siła.
Iskoristite je, svakodnevno se uključujte više u život crkve, u život Krista Gospodina koji nas sve treba.
Wykorzystajcie ją i codziennie coraz bardziej włączajcie się w życie Kościoła, w życie Chrystusa Pana, Chrystusa, który nas wszystkich potrzebuje.
Važno je izdignuti svoj pogled iznad ovog zemaljskog,
Ważne jest, aby podnieść nasze spojrzenie z tego, co ziemskie, wznieść nasze spojrzenie w stronę nieba, nieba, patrzeć w stronę naszego ostateczne, ostatecznego celu, wiecznego życia.
pogled prema nebeskom kojeg ne vidimo, te gledati naš krajnji cilj i mjesto vječne radosti. Biti zagledani u nebo. Ne tražimo stoga vječno u prolaznome, jer ga nikad nećemo pronaći.
Dlatego nie szukajmy wiecznego w tym, co przemijające, bo tego nie znajdziemy.
Ono vječno je sakriveno i maleno poput gorušičina zrna o kojem Isus govori u Evanđelju.
To wieczne jest ukryte i maleńkie, jak ziarnko gorczycy, o której Jezus mówi w Ewangelii.
To zrno je nevidljivo i neprivlačno i tom zrnu treba više vremena da naraste, ali jedino s njega zraćemo plodove Kraljevstva Božjega.
To ziarnko jest niewidzialne, niewidoczne, jest małe, potrzebuje dużo czasu, aby urosło, ale tylko dzięki niemu będziemy widzieć owoce Królestwa Bożego.
Naučimo, draga braćo i sestre, biti strpljivi i ustrajni u molitvi.
Drodzy bracia i siostry, nauczmy się być cierpliwi i wytrwali w modlitwie, bo to, co dziś wydaje się dla nas niemożliwym i małym, jutro urośnie jako największe drzewo Królestwa Niebieskiego.
Jer ono što nam se danas čini maleno i nemoguće, već će sutra izrasti u najljepše stablo Kraljevstva Nebeskoga. Budimo poput današnjih svetaca Ane i Joakima, koji su čekali i tražili Božje smilovanje dugo vremena, a na kraju, na kraju je Bog preko njih na svijet poslao svoj najljepši cvijet, našu kraljicu mira Mariju.
Bądźmy tak jak dzisiejszy, dzisiejsi święci Anna i Joachim, którzy czekali, modlili się przez długi czas, a na końcu Bóg poprzez nich na świat wysłał swój najpiękniejszy kwiat, naszą królową pokoju, Maryję.
Stoga nas Krist uči da najva-, najvažnija nije brzina kojom trčimo, nego mjera je ljubav kojom ljubimo.
Dlatego Chrystus uczy nas, iż najważniejsza nie jest prędkość, jaką biegniemy, lecz miłość, którą miłujemy.
Ljubav je i ustrajnost snaga koja našu ovozemaljsku patnju i muku pretvara u radost života s Bogom.
Miłość, wytrwała siła, nasze ziemskie cierpienie przemienia w radość życia z Bogiem. Amen.